W porządku, moi drodzy, yy, zaczęliśmy tutaj działać z tą naszą trawą, powiedzmy, na tej naszej Saharze. Yy, na razie zajęliśmy się tutaj tym odcinkiem przy domu. Yy, przegrabiliśmy go, żeby trochę zruszyć tę ziemię. Yy, także to nie było jakieś tam nie wiadomo jak interesujące, więc postanowiłem najpierw to zrobić, a później nagrać. Plan jest teraz taki, żeby to yy, rozrzucić sobie ten nawóz, podlać obficie, albo rozrzucimy nawóz, troszeczkę jeszcze przegrabimy, żeby on sobie wszedł w tą ziemię i dopiero sobie obficie podlejemy. No i później, tak jak już sobie mm, troszeczkę ta ziemia ostygnie, nie wiem jak to powiedzieć, to myślę, że następnego dnia sobie jeszcze raz to przegrabimy, zniwelujemy i siejemy trawę. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po przegrabianiu tej Sahary tutaj takie grudy powychodziły, ale tymi grudami się nie przejmujemy, bo one e, nam się rozbiją podczas e, podlewania tej ziemi, tak jakby na nawilżania i nawadniania, to one się rozbiją. No i później jak będziemy już ostatecznie wałowali po posianiu trawy, no to te grudy też się rozbiją pod wałem, także tym się nie przejmujemy, no bo niestety jak się taką suchą totalnie ziemię przegrabia, no to takie grudy się robią, ale myślę, że będzie gitara. Także lecimy dalej. W porządku, już mamy nawóz rozrzucony. Na początku strasznie gęsto go rzucałem, co się okazało, że jest zdecydowanie za gęsto, ale zobaczcie, jak jest sucho. Widzicie? Także ja sobie teraz tutaj powgrabuję to trochę, ile się uda, a później sobie podlejemy obficie i czekamy. Myślę, że na pudełku pisało siedem do dziesięciu dni, ale ja poczekam jeden, może dwa dni, bo nie mam po prostu tyle czasu. Także lecimy. Jest i piesio sąsiadów. Przegrabiliśmy, nawieźliśmy, e, jeszcze raz przegrabiliśmy, podlaliśmy. No i teraz trzeba czekać. Myślę, że z jeden dzień, niech to się poukłada. Może się jeszcze później przegrabi i zniweluje. Będzie gitara. Tutaj porównanie podlane <laughs> I susza. Tak to wygląda. Także cały ten pas mamy ogarnięty. Już dziewiętnasta trzydzieści, także na dzisiaj kończymy. W porządku, kolejny dzień. Pogoda trochę lepsza, bo pochmurnie. No i atakujemy teraz wszystko tutaj. No i ta sama zasada. Przegrabiamy, rzucamy nawóz, znowu przegrabiamy, no i podlewamy. No i następnego dnia prawdopodobnie już wleci niwelator. Później siejemy trawę, przegrabiamy, siejemy trawę i można wałować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W porządku, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Jak widzicie, wszystko przegrabione i rzucony nawóz. Tam już czeka wał do wałowania, także będziemy wałować. Wszystkie chwasty, chwaściki, jeszcze tu mi została kępka, ale nie wiem, czy się wyrobię, bo jak widzicie, idzie burza, na którą wszyscy tutaj czekają. E, więc zagrabione, nawiezione, ziemia zruszona, także będzie fajnie chłonęła wodę. E, no i idealnie się złożyło, bo akurat po tym nawozie producent zaleca bardzo obfite podlewanie, także mam nadzieję, że burza zrobi swoje. Dzięki temu też burza pokaże mi, gdzie jeszcze trzeba dosypać ziemi. No i później po burzy mam nadzieję, że wyjdzie słoneczko jutro, bo dzisiaj już jest osiemnasta i będziemy mogli działać dalej. Także tak to się prezentuje. Wszędzie nawóz rozsypany, pewnie trochę za dużo. Na pewno trochę za dużo, bo na tą powierzchnię powinienem użyć cztery takie worki trzykilowe, a użyłem osiem. Więc w sumie dwa razy za dużo, ale tu jest tak jakby ta, ta gleba bardzo mocno potrzebuje nawozu. A tam zalecenia były do takiej, wiecie, że macie już powiedzmy coś tam wysiane czy posadzone i chcecie te, tam ten nawóz dosypać, to wtedy te trzy, cztery worki, a tutaj osiem. Także tak to się prezentuje. Jeszcze się przejdę szybko. Może jeszcze przed burzą zdążę tutaj ogarnąć te chwaściki. A tak to już wszędzie powyrywałem. Tutaj jakieś takie trawuchy. Nie chciało mi się. Może mi się zechce jeszcze powyrywać. To takie samosiejki. A jak się nie uda i nie zdążę, no to trudno, nic się nie stanie. Wyrwie się później. Także tyle. Zobaczymy, co później. W porządku. Mamy wszystko nawiezione, przegrabione. Gdzieniegdzie jeszcze dorzuciłem trochę ziemi. Tutaj taczkę, tu taczkę, tu na środku.
No i teraz będziemy sobie latać tym sprzętem. Ja to nazywam niwelatorem. Inni nazywają to inaczej. Ja nie wiem, jak się to nazywa. Nazywam to tak, jak się to nazywało na aukcji. Kupione na Allegro sto, chyba sto złotych dokładnie. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Coś sobie tutaj jeszcze wyrównamy. No i co? I będzie można zacząć siać trawę. Także lecimy. No dobra, cała działeczka obleciana tym sprzętem. Fajna sprawa, powiem szczerze. Pięknie wyrównuje, polecam wszystkim, którzy gdzieś tam planują sobie równać. Nie jest to jakaś wielka filozofia, ani skomplikowana operacja, więc nawet nie ma co tego nagrywać. Po prostu szuracie tym, jakbyście myli podłogę mopem. No i później na sam koniec poprzeciągałem jeszcze wszędzie, żeby jakieś tam nierówności właśnie zniwelować, żeby, no wiecie, to też to nie będzie pole golfowe, więc nie ma co się aż tak tutaj nad tym skupiać, żeby było właśnie jak od linijki. Jest najrówniej jak się w sumie chyba da. I teraz możemy już sobie tutaj trawkę na to siać. Tam już wał czeka. Także lecimy. A, i jeszcze a propos siania trawy, bo pewnie też tego nie nagram. Będziemy sobie siać takim siewnikiem na korbkę, żeby równo się rozprowadzały te um, ziarenka trawy podczas siania, bo z ręki to widzicie, jak ja z ręki już rzucałem ten nawóz, to z ręki to ja nie bardzo to potrafię, więc wolę tym siewnikiem. No i ogólnie lecimy sobie, wiecie, w tą stronę, cały czas w tą, a później w tą. Czyli tak jakby na krzyż sobie zrobimy. Trawy mam dziesięć kilo, będę siał bardzo, bardzo gęsto. No to pierwszy tutaj trawnik, więc nie wiem, ile się wysieje, ile się przyjmie i tak dalej. Także sieję na gęsto. Jak będzie na gęsto, to też chwasty nie będą miały się którędy przedostać. Akurat najbliższe dni mają być deszczowe, także idealnie. Tym się chyba jeszcze zajmę, bo jest jednak tutaj za gęsto trochę tej trawy takiej, wiecie, samosiejki. I chyba tam jeszcze sobie powyrywam. No i tyle. A resztę te takie pojedyncze źdźbełka to mi w ogóle nie przeszkadzają. No i lecimy.
W porządku. Trawka zasiana. Na razie właśnie na taki grunt, powiedzmy. O. Powiem szczerze, że tak od góry to tak wygląda w miarę gęsto. Na tą powierzchnię mniej więcej zalecane było około pięć kilo, pięć, pięć i pół kilo. No, a my kupiliśmy dziesięć, a zużyjemy takie siedem, może osiem, bo tak chciałem naprawdę na mega, mega, mega gęsto. Szczególnie w tych miejscach, gdzie mi bardzo zależy, żeby ta trawa była, wiecie, gęściutka. W ten sposób. No i zobaczymy, bo tutaj też nie wiem, ile się z tego przyjmie. Także wolimy na gęsto. Podlejemy obficie, później jeszcze będą deszcze. Także gitara. Mogłoby być delikatnie wilgotniej. W porządku, moi drodzy. Jak widzicie, mamy wszystko już przegrabione po zasianiu. Grabiłem w, też na krzyż, żeby nie porobić jakby takich grządek. E, Także teraz jest tak, powiedzmy, w kratkę. I dzięki temu teraz jak będziemy wałować, to fajnie się to powinno ubić. Plus jeszcze e, rozprowadziły się równomiernie wszystkie ziarenka, tak samo i nawóz. Także teraz przystępujemy do wałowania całości. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także do zobaczenia. W porządku, moi drodzy, przewałowaliśmy sobie. Od razu też wał nam zweryfikował, gdzie są jakieś tam nierówności, gdzie on sobie nie doszedł, no ale też jest bardzo twarda i sucha ziemia, więc też jak gdzieś tam powiedzmy tu jest twardsza ziemia, to tutaj już nie ubije, bo po niej sobie po prostu przejedzie. No ale to nic nam nie przeszkadza, bo to i tak wszystko jeszcze się w miarę wyrówna po, po podlaniu. Chodziło głównie o to, żeby tą ziemię, która została spruszona poprzez przegrabianie, trochę ubić, żeby ziarna trawy z wiatrem gdzieś tam się nie wywiewały. No i żeby też tutaj ptaszkom było trochę ciężej to powydziobywać. No i tak to wygląda. Jest, jest już powałowane. Tutaj ten wał, którego myśmy używali. Jak widzicie, to jest wał zrobiony ze starej butli chyba po helu, czy po jakimś tlenie, nie wiem po czym. Ale on jest stosunkowo lekki, do niego się nie leje ani wody. No można by tam piachu nasypać, ale dużo by się go nie dociążyło. No około, tak jak próbowałem go dźwignąć, to on waży około czterdzieści kilo.
Więc jest dosyć lekki. E, takie wały, e, które się gdzieś tam wypożycza i można je zasypać piachem, to mogą ważyć i po sześćdziesiąt, i po osiemdziesiąt kilo. Więc wtedy wał to by po prostu zrobił, wiecie, takie, e, takie właśnie pole golfowe. Ale jest jaki jest, nic za niego nie zapłaciliśmy, pożyczyliśmy sobie go, więc e, takim sobie zrobiliśmy. E, no i dobra, teraz tylko czekamy do wieczora, bo jest godzina siedemnasta, więc jeszcze trochę za wcześnie. Jeszcze słońce mocno tutaj praży te ziarenka, więc nie chcielibyśmy ich ugotować teraz podlewając. Także niech to sobie leży, nic się z tym nie stanie. Um, wiać też już przestało, dzisiaj taka pogoda. Czasem chmurka, czasem słońce. No ale do wieczora myślę, że jeszcze ze dwie godzinki poczekamy do dziewiętnastej. Podlejemy sobie obficie, no a później już czekamy na efekty tego, co myśmy tutaj robili przez ostatnie kilka dni.